Cześć siemanko, ja jestem Kuba, witam was na odcinku. Ogólnie długo nic nie wstawiałem, wyszło jak wyszło. Yy, I ogarnąłem sobie motocykl, więc pokażę wam, jak on może wygląda. Napiszcie w komentarzu, co to może być. Macie pięć sekund. No i co? Zapraszam na Instagrama i nie wiem, możecie zasubskrybować mój kanał. No dobra, więc <laughs> powrót do przeszłości. Była Suzy, to jest Suzy. Yy, jeszcze ma sliki, no ale to nic, kurde, jest podpisana nawet. Ogólnie była malowana przez kogoś i ładnie to wygląda moim zdaniem. Zobaczcie sobie. Tak to wygląda. Lampa jest od y, skutera Aprilii pięćdziesiątki. Powiem wam, że nawet tu pasuje, nie? Na żwirowni coś tam daje radę. Wydech chcę trochę przerobić, bo jest cichy. <laughs> yy, no i co, no, wygląda jak wygląda. Nie wiem, czy się spodziewaliście, że cokolwiek jeszcze wstawię na ten kanał, ale jak widać wstawiam. Znaczy, no, wstawię. Szkoda, że nie mam kamerki, tak bym wam coś ponagrywał, więc dupa. Mam jeden filmik jedynie ze żwirowni, yy, to wam pokażę. Yy, jest to rocznik dziewięć cztery albo dziewięć sześć. Nikt nie wie, co to za rocznik. Bez papierów, yy, tylko żeby sobie pojeździć po polnych. Yy, może nie będę odpalał, bo niedziela, <laughs> ale ogólnie chodzi. Yy, trzy tysiące chyba temu był yy, robiony remont, czy, czy tam coś wymieniano w silniku. Jest drugi silnik. Tylko że gaźników nie ma, tłoki są tutaj. Yy, mamy sprzęgło, jakąś zębatkę, nowy filtr powietrza, właśnie muszę go zmienić. Znaczy założę, nie, bo dostałem to. To zmienię. Yy, yy, no, skrzynia raczej tu powinna być. Jakaś uszczelka, osłona. Yy, tu powinien być zapłon. Coś tam jest. Tłoki, zębatka. Łańcuszek rozrządu, przewód hamulcowy. No, jakaś zębatka. Co to jest? Yy, szesnastka chyba. Kurde. Właśnie będę chciał kupić inną. No i co? I coś tu jest. Yy, tutaj jest zatarta ta yy, panewka. Yy, no i kurwa nie wiem, co z tym silnikiem robić. No mogę sprzedawać albo nie. No i jakoś to tam jeździ, nie? Nie wiem, czy kierunków nie zdjąć, bo jedna gleba i będą połamane. Chociaż dobrze, że one są przykręcone tak aż schowane tutaj, nie?
Więc nie powinien się szybko połamać. Tutaj by mógł być bardziej schowane. Ale i tak jest dobrze moim zdaniem. No, więc no nie wiem, no. Wydaje się w porządku. Yy, napiszcie, czy chcecie jakieś filmy z niej. To najwyżej będę jakoś nagrywał z telefonu. Z kolegę poproszę czy coś. <clears throat> No. No i co no, amorki nie ciekną, silnik chodzi git. Trochę ma niskie obroty, a bym chciał trochę wyższe. No i tutaj niby tą śrubką się reguluje. Niby tą śrubką coś tam kręciłem, nic nie szło, <laughs> więc no. <clears throat> Yy, no i spróbuję ten wydech uciąć gdzieś tutaj. Mm, no gdzieś tu. I przyspawać tą końcówkę. Ale zobaczymy, jak to wyjdzie. To jest cienka blacha? No trochę. Zobaczymy, co to wyjdzie. Najwyżej jak będą hukowe spawy, to tutaj się utnie. A jak będą dobre, no ale znowu skąd mam wiedzieć, jakie wyjdą, nie? Ech, no i co no. W porządku chodzi. Światełka śmiesznie, bo jest postojówka L E D jest, kurde. Yy, mamy postojówkę L E D a. Tu mamy już żółtą. Kurwa, czekajcie. <laughs> O, tutaj. Jest jeszcze taka, nie? No, więc tak to jest. Ogólnie akumulator też jest git. Jak tydzień postoi, to już nie chcę palić, nie? A jak z dnia na dzień, to normalnie odpala. Ktoś tutaj też wężyki wymieniał, bo mięciutkie, ładne, nowe. Mm, świeczki też kawa z mlekiem elegancka. Lagi nie ciekną, jak w poprzedniej Suzy. Eee, co jeszcze? Ogólnie tamta Suzy głośno chodziła, nie? Jakbyście walnęli tam worek, kurde, tego, śrubek. A tutaj cichutko i nie wiem, od czego zależy. Tylny amorek nie cieknie. <clears throat> Łańcuch w porządku w miarę. Zęby też są gites. Yy, klocki tył chyba są takie. No, jeszcze coś jest, z przodu są lepsze. Zatankowana, sprzęgło jakoś tam chodzi. Yy, no nie wiem, co jeszcze wam mogę o niej powiedzieć. A w ogóle taki silnik, znaczy taki olej się leje do niby już zjechanych silników, nie? Ale taki powiedział, żeby wlewać. No i chyba taki będę kupował. No bo dziesięć W czterdzieści będę kupował, zobaczę. No, ale nie bierze oleju, nic. A Suzy lubią coś tam czasem wziąć. Więc no. A wydaje mi się, że o, możecie mi powiedzieć, czy ona może lepiej jechać niż tamta, czy to jest przez to, że to ma sliki? Mówię o polnej, nie? Że na polnej ta lepiej jedzie, że jakby lepiej się odpycha. Nie wiem, może mi się wydaje. No a silnik to nie mam, bo się go sprzeda, albo się go zrobi i włoży do ramy jakiejś. Jeszcze nie wiem, zobaczę.
<clears throat> No, więc co no, yy, taki mały, krótki filmik. Yy, dzisiaj chcę, yy, sprawdzałem olej, czy jest, to jest. Chcę zmienić właśnie ten yy, filtr powietrza. Chcę ten wydech dzisiaj zrobić. Yy, co ja chciałem dzisiaj zrobić? Yy, no chyba wystawię tamte części, ale jeszcze nie wiem. Yy, no i chyba tyle. No i nagrałem wam filmik. <laughs> Cztery miesiące mi nie było. No kurde, jakbym miał kask, znaczy no mam kask pożyczony od kolegi, bo ja z jakichś tam przyczyn nie mam tamtego i ten, no i bym wam nagrywał, nie? Kurde, ale kamerki nie mam. Tak to filmy by były na pewno raz w tygodniu, nie? <clears throat> Więc... No dobra, no już nie będę was tutaj zanudzał. Jeździ, skręca, hamuje. <laughs> Jeszcze będę musiał myśleć, jak tu z przodem coś ogarnąć, żeby ją trochę podnieść, bo jest niska. Możecie zaproponować, co mogę tutaj zrobić, żeby ją podwyższyć. No i co, dzięki za oglądanie. Może będą jakieś filmiki. No i teraz wam tam filmik jeszcze, jak na żwirowni tam nie wjechałem, bo się zawiesiła już silnikiem <clears throat> na slikach. No i co, dzięki za oglądanie, trzymajcie się i widzimy się w kolejnych odcinkach. Siemanko.
Suzy na slikach, ciekawe czy podjedzie.